Witam. Naszym zadaniem jest obliczenie pola trójkąta CAB. Ja teraz przerysuję ten trójkąt. Mamy informację, że pole kwadratu wpisanego w trójkąt wynosi 4. Zatem długość jego boków to 2. Opłaca się to zaznaczyć. Zadanie to można zrobić na wiele sposobów. Ja zrobię je w taki sposób, że pole trójkąta CAB to się równa 4, czyli pole kwadratu, plus pole trójkąta DAE plus pole trójkąta CDG plus pole trójkąta GFB. Tak się składa, że wszystkie te trójkąty, te trzy trójkąty są podobne. Dlaczego? Bo wszystkie mają takie same kąty. Skąd ja to wiem? Uwaga, to jest kwadrat. Zatem tu musi być kąt prosty. Jeżeli tu jest kąt prosty, tu również jest kąt prosty. Tu jest 30 stopni, tu jest 90, trójkąt ma 180, więc żeby dojechać do 180, to plus to, plus to, to tu musi być 60 stopni. Tu jest 60 stopni, tu jest 90 stopni. Tu już mamy 150. Żeby dojechać do 180, bo odtąd dotąd jest 180, to tu musi być 30 stopni. Tu jest kąt prosty. Jeżeli tu jest 30, tu jest 90, to tu musi być 60. Jeżeli tu jest 60, a tu 90, to tu musi być 30. Jeżeli tu jest kąt prosty, tu również jest kąt prosty. Jeżeli tu jest 30, tu jest kąt prosty, to tu musi być 60. Widać teraz, że wszystkie te trzy trójkąty są podobne i zamiast wykorzystywać to funkcje trygonometryczne, to by trochę długo trwało, to ja posłużę się pewną zależnością, a mianowicie taką, że bok przy 60 stopniach, który jest najkrótszy, oznaczę jako A, wtedy bok najdłuższy, czyli przeciwprostokątna, jest dwa razy dłuższa, oznaczę to jako 2a, 2 razy A, a bok o średniej długości w porównaniu o środkowej długości, tak to nazwijmy, czyli bok przy 30 stopniach, wyraża się wzorem A razy pierwiastek z 3. Ja tutaj wykorzystam te zależności do znalezienia boków tych trzech trójkątów, a po to mi są potrzebne wszystkie boki tych trójkątów, no nie wszystkie, ale po to mi są potrzebne, żeby obliczyć ich pola. To teraz, żeby łatwiej to było objąć wzrokiem, to posłużę się kolorami. Boki najkrótsze zaznaczę na czerwono, czyli boki przy 60 stopniach. Przy kącie o mierze 60 stopni.
Boki najdłuższe w tych trójkątach zaznaczę na żółto, czyli przeciwprostokątne. A boki przy kącie 30 stopni na zielono. No i weźmiemy najpierw ten trójkąt. Jeżeli czerwony wynosi 2, będę się posługiwał teraz takim nazewnictwem czerwony, żółty, zielony, żeby to sprawnie przebiegało. Jeżeli czerwony wynosi 2, to żółty musi być 2 razy dłuższy, czyli wynosi 4. To zielony, to widzimy, że to jest najkrótszy razy pierwiastek z 3, czyli 2 pierwiastki z 3. Teraz ten trójkąt. Żółty ma 2, to czerwony ma 2 razy mniej, czyli 1, a zielony najkrótszy razy pierwiastek z 3, czyli 1 razy pierwiastek z 3. Zatem tutaj mamy pierwiastek z 3. W tym natomiast trójkącie mamy zielony. Jeżeli zielony wynosi 2, to czerwony, no nie, czerwony nie jest 2 razy krótszy niż zielony, czerwony jest 2 razy krótszy niż żółty. Tutaj posłużymy się wzorem. Zielony to jest a pierwiastek z 3, a pierwiastek z 3 i w tym trójkącie a pierwiastek z 3 równa się 2. To dzielę przez pierwiastek z 3, czyli a to się równa 2 dzielone przez pierwiastek z 3. A zatem ten bok ma długość 2 dzielone przez pierwiastek z 3. To żółty musi być 2 razy większy niż czerwony, dlatego ma długość 4 dzielone przez pierwiastek z 3. Teraz mogę obliczyć pola tych trójkątów. DAE. Podstawa razy wysokość. No wysokość jest prostopadła do podstawy. Tutaj mamy kąt prosty, tak? Czyli 2 pierwiastki z 3 razy 2 na 2. Trójkąt CDG. Jakie jest jego pole? Podstawa razy wysokość na 2, czyli pierwiastek z 3 razy 1 na 2. No i został nam ostatni z tych trzech trójkątów GFB. GFB. Podstawa 2 razy 2 dzielone przez pierwiastek z 3 i to wszystko jeszcze na 2. I właściwie już to pole mam w tej chwili obliczone. Teraz tylko, żeby zapisać to w lepszej formie, to tutaj no nie będę skracał tych dwójek, bo już tak się składa, że mam wspólny mianownik tu i tu, to tylko to dodam. Tutaj mam 4 pierwiastki z 3 plus pierwiastek z 3, to jest 5 pierwiastków z 3, na dole jest 2, przypisuję tą czwórkę. Tutaj no tu jednak skrócę te dwójki i mam 2 dzielone przez pierwiastek z 3. Jeszcze tutaj usunę pierwiastek z dołu. W taki oto sposób, jak widać. Góra razy góra, dół razy dół.
No i teraz by się jeszcze tu przydał wspólny mianownik, bo na pewno to się da dodać, bo tu jest pierwiastek z 3 i tu, ale musimy mieć wspólny mianownik, więc tutaj wspólny mianownik to będzie 6, więc to dół pomnożę przez 3, żeby było 6, to górę też przez 3, to tutaj dół pomnożę przez 2, żeby na dole było 6, to górę też pomnożę przez 2 i ostatecznie wygląda to tak, że u góry jest 15 pierwiastków z 3 przez 6, a tutaj jest 4 pierwiastki z 3 przez 6, czyli ostatecznie wynik to jest 4 plus 19 pierwiastków z 3 przez 6. Można jeszcze napisać jednostek kwadratowych. Koniec zadania.